Siema, siema, dzisiaj ogłaszam taki mini konkurs na takiego pecika fajnego. Znaczy na dwa peciki takie. Wiem, że mam słabe pety. No mam słabe pety, tak. No takie, o. Słabe mam pety nawet. No, odbędzie się konkurs na takie dwa peciki. I wymagania to zostawić suba, dać lajka i napisać komentarz jakiś, że napisać komentarz konkurs. Napisać komentarz konkurs lub byle jaki, ja wybiorę. No. Ja wybiorę jakiegoś, no, kogoś z was i no. No, oczywiście jak was wybiorę, to no. Jak was wybiorę, to napiszę wam Discorda. Jakby, no, odpowiem wam na komentarz i napiszę wam mojego Discorda, dodacie mnie i no. Dodacie mnie i wam wszystko napiszę. Dodacie mnie do Znaj w Robloxie, ja wam dam te pety. No. No to to by było na tyle. No i elo. Ja spadam. Dzisiaj nie będzie odcinka i